Mając zwierzchność, nie tylko nieludzką władzą i rozkazem przymuszają ich do pracy, podróży i pańszczyzny, ale też im co gorsza i kary naznaczają, a częstokroć i rózgami karzą. Zatem idzie, że nieszczęśliwi wieśniacy pod władzą Żyda zostając, jako poddani Pana słuchać go muszą. Chociaż zaś Żydzi sami poddanych karać nie mogą, ale ta rzecz do administratora chrześcijanina należy, ten jednak musi Żyda arendarza słuchać i jego z bojaźni, ażeby administracji nie utracił, tyrańskie rozkazy wypełniać. Oprócz zaś publicznych dochodów karczmy, pola i arendy, które jakośmy nadmienili, Żydzi trzymają z krzywdą chrześcijan, z czego tyle i tak wielkie następstwa wynikają w stosunku do chrześcijan, że większą jeszcze szkodę i zgubę, aniżeli wyżej wymienione, sprowadzić mogą. To się nam najgorszą rzeczą, moi drodzy, wydaje, że w domach niektórych panów Żydzi są komisarzami i w jednym domu z chrześcijanami mieszkają, nad nimi mają władzę.